Dzień dobry, dobry wieczór. Najbliższa pełnia we Lwie 1 lutego to klasyczny konflikt pomiędzy tym, kim chcemy być dla świata, a tym, co trzyma nas w czterech ścianach. Z jednej strony mamy księżyc we Lwie w 10. domu i to jest ta część ciebie, która chce być królem, chce sukcesu, chce podziwu, chce wejść na scenę i w końcu usłyszeć dobra robota. Ale po drugiej stronie ringu stoi nam potężne zgrupowanie 5 planet w wodniku w czwartym domu. I to jest ten moment rzeczywistości, kiedy tutaj jest nam powiedziane chwileczkę. Nie możemy w pełni właśnie tutaj zaryczeć, jak właśnie ten lew, tak w pracy, w świecie gdzieś zewnętrznym, jeśli bowiem nasze fundamenty przypominają taki grząski grunt. Silne stellium w czwartym domu, właśnie ze Słońcem, Merkurym i Wenus, to można powiedzieć taki sygnał, że tutaj ta nasza baza wymaga wręcz natychmiastowej aktualizacji. Jednak w tym samym sektorze, właśnie w czwartym domu, tuż obok nich stacjonuje taka, można powiedzieć, bezwzględna ekipa wyburzeniowa tej pełni, czyli Mars i Pluton. I to oni są taką realną siłą wykonawczą tego układu i nie znają oni tutaj żadnych półśrodków. Mars z Plutonem nie przyszli tu negocjować ani prosić o zgodę na remont. Oni po prostu przyszli tutaj bezlitośnie wyburzyć to, co w tej twojej bazie jest już martwe, nieszczere, oparte na lęku. I jeśli tutaj <laughs> architekt w twojej głowie uzna właśnie, że jakiś fundament trzeba wymienić, to ta dwójka po prostu go rozbije i tutaj nie będzie się patrzyła na żadne sentymenty. To takie przejście właśnie od myślenia do takiej brutalnej praktyki, gdzie liczy się tylko skuteczność i totalne oczyszczenie pola pod to, co ma nadejść. I właśnie o tym będę mówił w tym materiale. Pokażę Ci, dlaczego próby robienia tutaj dobrej miny do złej gry tym razem raczej nie przejdą. I co dzieje się właśnie, gdy ta twoja potrzeba blasku zderza się z taką, można powiedzieć właśnie, operacją na otwartym sercu systemu, którą tutaj przeprowadza nam taka kosmiczna ekipa remontowa.
W weekend walentynkowy od 13 do 15 lutego nie będzie na naszych warsztatach żadnych serduszek, kolacji przy świecach, ani jakiegoś romantycznego lania wody. Zrobimy coś znacznie bardziej przydatnego, czyli taką sekcję zwłok Twoich relacji. Zapraszam Cię bowiem na warsztaty, na których użyjemy Twojego kosmogramu jak skalpela. Będziemy kroić tutaj Twoją przeszłość tak, żeby sprawdzić, dlaczego ten Twój wewnętrzny radar jest źle ustawiony i dlaczego wciąż wyłapuje tylko tych, którzy Cię ostatecznie zawodzą. Co Cię właśnie trzyma w tej pętli? I sprawdzimy, jakie stare mechanizmy każą Ci tu gonić jakichś takich emocjonalnych uciekinierów, albo też sabotować związki, gdy robi się zbyt stabilnie, zbyt przyjemnie. I oddzielimy tutaj twoje różne realne potrzeby od wyobrażeń, które gdzieś tam gniją w tobie i tylko zajmują miejsce na coś prawdziwego. To nie są też warsztaty dla profesjonalnych astrologów. To są po prostu zajęcia dla osób, które mają dość bycia ofiarą jakiegoś takiego własnego pecha w miłości. I właśnie w te walentynki daj sobie spokój z jakimiś tam randkami, z ludźmi, którzy do ciebie nie pasują i umów się ze sobą <laughs> i w końcu zrozum, o co w tym wszystkim chodzi. Wszystkie szczegóły znajdziesz pod filmem, a jeśli twoja sytuacja wymaga takiej natychmiastowej operacji i nie chcesz czekać, zapraszam cię na konsultacje indywidualne, gdzie rozbierzemy twoje relacje na czynniki pierwsze. Zanim przejdziemy do analizy technicznej naszej pełni, musimy zrozumieć, o co w ogóle toczy się tu gra, gdy właśnie Księżyc wchodzi w fazę pełni w znaku lwa i do tego w 10. domu. Lew to nie jest tylko duma czy chęć bycia tak w centrum uwagi. To archetyp przede wszystkim słońca, odwagi, kreatywności. A pełnia we lwie to moment, w którym tutaj ta energia domaga się takiej odpowiedzi na pytanie, gdzie jest właśnie nasza radość życia, ta autentyczność, prawo do bycia sobą.
I to jest właśnie taki czas, w którym ta nasza wewnętrzna prawda chce wyjść na zewnątrz bez <laughs> pytania kogokolwiek o pozwolenie. Lew to właśnie odwaga, taka, by przede wszystkim też kochać, tworzyć, zajmować miejsce, które nam się należy z racji samego narodzenia. Jednak kiedy ten właśnie lew w czasie pełni nam tutaj wybrzmiewa w 10. domu, tym najwyższym punkcie horoskopu, blisko medium coeli, ta wewnętrzna moc przestaje być tylko i wyłącznie taką naszą prywatną sprawą, bo 10. dom to taka nasza witryna wystawowa, nasz status, nasz autorytet, to jak widzi nas świat. I tutaj pełnia w tym właśnie miejscu mówi nam tak bardzo bezlitośnie: sprawdzam. I nie możemy się już tutaj gdzieś tam ukrywać, gdzieś na zapleczu naszego życia i tutaj coś udawać. Jeśli w głębi duszy nosisz jakiś królewski potencjał, to ten 10. dom wyciąga tutaj tą twoją lwią naturę tak przed szereg i każe ci pokazać taką swoją twarz bez żadnej maski. To jest taki moment kulminacyjny, w którym twoje właśnie różne dotychczasowe dokonania muszą po prostu zostać tutaj tak oświetlone w pełnym blasku, zmuszając cię do takiego pełnego przejęcia sterów w swojej jakiejś karierze, misji życiowej. Tutaj lew nie prosi o uznanie, on po prostu egzekwuje samym faktem swojego istnienia to. I jeśli przez długo właśnie gdzieś budowałeś coś autentycznego, teraz nadchodzi taki czas na twoją taką symboliczną koronację przed oczami świata. Problem polega na tym, że w tym roku ta królewska energia lwa nie dostaje tutaj czerwonego dywanu, ale takie mocne wezwanie. Pełnia to, jak wiemy, zawsze moment opozycji, czyli takiej konfrontacji dwóch skrajnych światów. W tym przypadku tutaj właśnie ten blask, kreatywność i to gorące serce lwa zderzają się z taką silną, wręcz bardzo silną obsadą planetarną, obecnie przebywającą w takim chłodnym, racjonalnym, często bezosobowym obszarze wodnika. Każda pełnia to takie oświecenie. I tutaj księżyc rzuca tu taki symbolicznie nam snop światła na to, co do tej pory było w cieniu. A we lwie tutaj światło pada właśnie nam na nasze, to co już wcześniej powiedziałem, to poczucie własnej wartości, tą kreatywność, potrzebę wielkoduszności. A lew oczywiście chce tu, żebyś był królem, a jednak <laughs> tutaj ta tegoroczna pełnia właśnie we lwie sprawdzi, czy masz taką prawdziwą koronę, czy też tylko papierową atrapę. Spójrzmy więc tu na konkrety. Wenus i Merkury w wodniku właśnie w czwartym domu działają jak taki audytor, który wchodzi do firmy i widzi tu, że połowa pracowników bierze często pensję za nic. I jeśli właśnie od lat tkwisz w jakimś układzie, dajmy na to z partnerem, tylko dlatego, że macie na przykład wspólny kredyt, albo też na przykład pozwalasz komuś z rodziny wtrącać się w twoje życie, bo po prostu nie ma siły na to, albo tak wypada, że nie możesz tutaj coś tak zaprotestować, to ta energia po prostu tutaj to wszystko przetnie. To może być taki dzień, w którym na przykład przy jakimś niedzielnym obiedzie, jakimś takim spokojnym czy wręcz lodowatym głosem powiesz, że od dzisiaj to ja decyduję o moich pieniądzach, o moim życiu, a wasze zdanie mnie nic nie obchodzi. W najbliższych dniach właśnie twoje różne priorytety przejdą prawdopodobnie taki twardy reset i zamiast tutaj płakać nad jakąś trudną przeszłością, zaczniesz oceniać swoje różne domowe ustawienia niczym jakąś tabelkę w Excelu i jeśli tutaj koszt emocjonalny tutaj utrzymania jakiegoś kontaktu z jakimś, dajmy na to, jakimś toksycznym krewnym przewyższa zyski, to twój umysł tutaj bez wahania wybierze po prostu opcję usuń. Wenus w wodniku bowiem nie szuka jakiejś czułości, ona szuka bardziej przestrzeni do oddychania. I może się okazać, tu nagle, że zapragniesz całkowicie przemeblować dom, wyrzucić jakieś pamiątki po jakichś byłych partnerach, albo po prostu wyjechać na kilka dni bez słowa wyjaśnienia, bo po prostu poczujesz, że tutaj jakieś ściany tego twojego starego życia cię już duszą. Uświadomić sobie tutaj być może, że ten stary model bezpieczeństwa oparty na jakimś poświęceniu i gdzieś takim duszeniu się często w milczeniu właśnie wygasł. A Merkury tutaj w tym układzie no, nie pozwoli ci tutaj na jakieś takie autooszustwo. I zobaczysz tutaj czarno na białym, że jeśli tylko to te twoje domowe fundamenty są zbudowane z jakichś być może kłamstw, jakichś przemilczeń, to ta konstrukcja musi tutaj nam runąć, żebyś mogła wreszcie zbudować coś, co nie jest więzieniem, a taką bardziej bazą startową dla twoich różnych lwich sukcesów właśnie w tym 10. domu. W samym sercu jednak tego układu, w czwartym domu, stacjonuje nam wspomniana tu we wstępie ekipa wyburzeniowa. Właśnie Słońce, tu Merkury i Wenus w wodniku, to jest tylko taki, bym powiedział, plan i teoria, ale tutaj koniunkcja Marsa z Plutonem to już można powiedzieć, to jest taki młot pneumatyczny, który uderza tutaj nam w fundamenty. To nie jest jakiś taki ckliwy czas właśnie na rozmyślanie o zmianach, jakiś sentymentalizm. To jest czas, w którym stare struktury, być może właśnie twojego życia prywatnego, rodzinnego, zostaną tutaj jakoś po prostu zrównane z ziemią. I właśnie tutaj Mars z Plutonem na początku tutaj wodnika w tym czwartym domu po prostu nie negocjuje i tutaj konfiguracja ta wyciągnie na światło dzienne takie najgłębiej zakopane gdzieś jakieś trupy z rodzinnej szafy, jakieś traumy pokoleniowe, jakieś toksyczne lojalności, które od lat gdzieś tutaj cię po prostu wampiryzowały. Może to objawić się jako jakaś być może mocna kłótnia, jakieś takie nagłe odcięcie się od kogoś bliskiego, albo być może też decyzja o całkowitym zerwaniu z tradycją, która cię więziła. To jest taki moment wszystko albo nic. Mars dostarcza tutaj swej agresywnej odwagi, a Pluton daje tu pewność, że to, co teraz zniszczysz, nigdy już nie wróci. Nie chodzi tu <laughs> właśnie o to, żeby tu było miło. Chodzi o to, żeby było prawdziwie. Energia ta wymusi tutaj na tobie taką bezwzględną uczciwość. I albo zburzysz to, co cię dusi i na tych zgliszczach zbudujesz własną autonomię, albo ta właśnie stłumiona siła gdzieś tam wybuchnie kiedyś od środka, niszcząc kompletnie twoje poczucie bezpieczeństwa. Tu nie ma, jeszcze raz powtórzę, to miejsca na półśrodki. Stare życie zostaje tutaj po prostu utylizowane. To sytuacja, w której schodzimy do właśnie fundamentów naszego poczucia bezpieczeństwa. I zamiast tutaj jakiegoś pędzla do malowania, odświeżenia ścian, znajdujemy ciężki sprzęt do takiej totalnej rozbiórki. Mars z Plutonem tutaj, bowiem właśnie, jak mówiłem, nie znają tego pojęcia kompromisu i nie przyszli tutaj na jakieś delikatne negocjacje. Ta energia uderza tutaj prosto w to, co do tej pory nazywaliśmy stabilizacją, a co w rzeczywistości było najczęściej tylko jakimś skostniałym układem, który od lat tutaj być może blokował nasz rozwój. I wchodzimy tutaj w etap, gdzie nie wystarczy już jakaś kosmetyka. Tutaj trzeba po prostu coś zrównać z ziemią, jakieś stare schematy, żeby na ich miejscu mogło powstać coś, co w końcu będzie autentyczne. W praktyce oznacza to taką bezwzględną <laughs> aktualizację naszego takiego systemu operacyjnego, na którym opiera się nasze życie prywatne i nasze najgłębsze struktury. Pluton wyciąga tutaj właśnie na światło dzienne wszystko to, co do tej pory było gdzieś zamiatane pod dywan. Te stare brudy, jakieś rodowe obciążenia, jakieś mechanizmy kontroli, które udawały troskę. A Mars z kolei tutaj daje impuls, żeby w końcu przestać o tym myśleć i zacząć działać.
Fundamenty muszą tu zostać zaktualizowane, bo po prostu Mars z Plutonem nie zostawią tutaj niczego, co jest właśnie nieszczere lub oparte na lęku. Napięcie to jest właśnie kluczowe, by zrozumieć, dlaczego Księżyc we Lwie w 10. domu ma teraz tak pod górkę. On chce błyszczeć, chce być widoczny i tak oklaskiwany, ale Mars tutaj właśnie z tym Plutonem trzymają go tak za nogi, krzycząc właśnie z tej piwnicy, że najpierw trzeba wyczyścić to, co gnije gdzieś tam pod podłogą. I prawda jest taka, że nie da się tu wystawić jakiegoś efektownego spektaklu właśnie, jeśli w tym samym właśnie czasie gdzieś tam te fundamenty naszego życia przechodzą właśnie jakiś remont kapitalny. I pełnia ta to właśnie moment, w którym ten Mars z Plutonem wykonują tą brudną robotę i rozbijają różne stare lojalności, jakieś układy, które stały się dla nas takim często więzieniem. Tylko po to właśnie, by zrobić tu nam miejsce na więcej wolności. Całość tego napięcia domyka nam ascendent w wadze, który jest tutaj taką twarzą, jaką ten właśnie horoskop naszej pełni pokazuje światu. I to jest właśnie taki moment, w którym <laughs> właśnie pojawia się, tak bym powiedział, największy zgrzyt tej pełni. Podczas gdy właśnie tam w fundamentach ten Mars z Plutonem prowadzą tą bezlitosną rozbiórkę, a Księżyc we Lwie domaga się jakiejś uwagi, to na zewnątrz właśnie też pojawia się taka silna potrzeba, żeby to wszystko tak ładnie ubrać w jakieś ładne słowa i jakieś uprzejme nieraz uśmiechy. Ascendent w wadze bowiem za wszelką cenę chce tutaj zachować jakiś balans, chce dyplomacji, chce, żeby wszyscy byli zadowoleni. A to tworzy taką niezwykle męczącą maskę, taki trochę rodzaj fasady, która ma ukryć przed światem fakt, że pod spodem właśnie gdzieś tam pękają jakieś rury i często sypie się tynk na głowę. Problem polega właśnie na tym, że w tej konkretnej energii ta dyplomacja wagi staje się taką pułapką, bo tutaj próba bycia miłym i szukanie jakiegoś kompromisu tam, gdzie właśnie ten Mars z Plutonem domagają się tak różnych radykalnych cień, to taka najprostsza droga do, bym powiedział, katastrofy.
Pełnia pokazuje to, że właśnie ten czas grzecznego dogadywania się po prostu minął. I jeśli tutaj będziesz próbować na siłę wygładzać jakieś niedoskonałości, kanty i dbać o to, by tu nikogo nie urazić, tylko tu zostanie ten proces przedłużony, który i tak jest po prostu nieuchronny. Ascendent w wadze kusi nas, byśmy właśnie za wszelką cenę tutaj uniknęli jakiejś konfrontacji, ale prawda jest taka, że bez tej konfrontacji to ten lew w 10. domu nigdy nie odzyska takiego autentycznego blasku. I w efekcie pełnia ta stawia nas tak pod ścianą, bo albo właśnie dalej będziemy grali jakąś rolę dyplomaty, który tylko pilnuje jakichś pozorów na zewnątrz, albo właśnie odważymy się zdjąć tą maskę i przyznać, że stara struktura wewnątrz nas po prostu przestała pasować do rzeczywistości. Walka o autentyczność będzie tutaj jednak bolała najbardziej właśnie w tych momentach, w których będziemy nawykowo chcieli gdzieś tam ładnie wybrnąć z jakiejś sytuacji. Prawdziwe zaś bezpieczeństwo, o które tak naprawdę walczą tutaj te nasze planety w czwartym domu, w wodniku, nie potrzebuje już jednak jakiejś aprobaty otoczenia. Ono potrzebuje jedynie właśnie prawdy. Nawet jeśli ta prawda na pierwszy rzut oka nie wygląda nam <laughs> zbyt ciekawie. Najwięcej do zrobienia mają jednak osoby, które w ostatnich latach budowały swój autorytet na jakichś zgniłych kompromisach, próbując tak zadowolić wszystkich dookoła. I pełnia tutaj nasza wycelowana jest prosto właśnie w tych, którzy boją się gdzieś wyjść przed szereg i pokazać swoją prawdziwą twarz. I jeśli twój sukces, czyli ten 10. dom, opiera się na udawaniu kogoś, być może kim nie jesteś, to nadchodzące dni będą tu dla ciebie jakimś procesem zdzierania maski. To samo dotyczy się tych, którzy kurczowo trzymają się jakichś różnych toksycznych układów rodzinnych, czy też zawodowych, w imię fałszywie pojętej lojalności. I ten właśnie Mars z Plutonem tu w czwartym domu nie zostawią wam wyboru i właśnie albo sami dokonacie tej aktualizacji, albo system wymusi ją na was w sposób często taki nagły i mało komfortowy.
Nie ma tutaj sensu już udawać, że po prostu nic się nie dzieje i tak chować głowę w piasek. Najbliższa pełnia we Lwie to więc moment prawdy, w którym kosmos mówi nam: sprawdzam. Nie da się tu już dłużej siedzieć na dwóch stołkach i nie da się być królem w 10. domu, mając w piwnicy taką konstrukcję grożącą zawaleniem, nad którą tu pracują Mars i Pluton. To nie jest czas na pudrowanie rzeczywistości, bo właśnie tam pod podłogą trwa już takie nieodwołalne wręcz odliczanie do różnych dużych zmian. I jeśli twoje fundamenty są jakieś spróchniałe, to Mars z Plutonem po prostu je tu usuną, tak żebyś przestał budować coś na iluzji. Zamiast więc bać się tej energii wyburzeniowej, warto zrozumieć, że ona pracuje tutaj na naszą korzyść. Mars z Plutonem wykonują po prostu tu za nas robotę, na którą wielu z nas nie miałoby odwagi przez lata. I tutaj to pękanie różnych starych struktur to po prostu sygnał, że jesteśmy już gotowi na coś większego. Ale żeby to przyjąć, musimy mieć odwagę stanąć tak w swojej prawdzie. Nawet jeśli ten ascendent w wadze tu nam podpowiadać, żebyśmy jeszcze gdzieś tam chwilę poudawali, że wszystko jest w porządku. Bo właśnie prawdziwa siła nie bierze się z tego, jak tu ładnie wyglądamy na scenie, ale z tego, jak pewnie stoimy na własnych nogach, gdy nikt na nas nie patrzy. Daj mi koniecznie znać w komentarzu, czy masz swoje planety lub osie w znakach lwa, wodnika, byka, skorpiona i czy czujesz już, że jakieś stare układy gdzieś powoli przestają wystarczać. I czy może też twój ten wewnętrzny lew właśnie budzi się teraz do działania. Czekam na wasze głosy pod filmem. A teraz dziękuję Ci za Twą obecność i do zobaczenia już niebawem.